W Starej Białce w gminie Lubawka odbył się konwent zarządców dróg powiatowych województwa dolnośląskiego. Jest to już 31. spotkanie zarządców dróg powiatu z terenu całego Dolnego Śląska. Dzisiaj w Starej Białce o czym będziecie dyskutować?
No dzisiaj my przede wszystkim będziemy dyskutować, bo to jest 31. konwent zarządców dróg powiatowych i chcemy przede wszystkim temat poprawy stanu technicznego dróg samorządowych. Następnym punktem będzie powołanie Stowarzyszenia Drogowcy Dolnośląscy, bo praktycznie w tej chwili nasze konwenty działają na takich zasadach, jak działają. Stowarzyszenie będzie miało troszkę inne uprawnienia, będzie mogło wpływać na podejmowanie decyzji przez samorządy województw. To jest pierwsze takie stowarzyszenie na szczeblu, można powiedzieć, krajowym, które będzie powołane. Zgodnie z naszym statutem będziemy otwarci na cały kraj. Stan techniczny dróg powiatowych, samorządowych na Dolnym Śląsku uległ znacznej poprawie. Dzięki temu, że pozyskano dużo środków ze środków publicznych, no może te nieszczęścia, które spotkały nasze regiony, szczególnie powodzi, dzięki tym środkom udało się odbudować dużo dróg powiatowych, gminnych na terenie województwa dolnośląskiego. Co można powiedzieć na przykład na przykładzie powiatu lubańskiego, gdzie w ciągu na przykład ostatniej kadencji wyremontowano prawie 70 km dróg powiatowych, przy stanie dróg w granicach 180 km, to naprawdę jest znaczny postęp. I myślę, że na terenie powiatu kamiennogórskiego, jak również innych powiatów, które zostały dotknięte tymi nieszczęściami, stan dróg samorządowych, szczególnie powiatowych, gminnych, uległ znacznej poprawie.
A zapytałbym się o te środki 2,14, 2,20. Będziecie chcieli skorzystać z unijnych pieniążków?
Na pewno wszystkie samorządy będą chciały skorzystać z tych środków, no bo co tu dużo mówić, to są środki, które na pewno, jeżeli je uzyskamy, no z tym, że te zasady, które teraz będą obowiązywać, finansowanie makroregionów, to stworzy pewne utrudnienia w pozyskaniu tych środków na remonty dróg, bo drogi nie mogą być odrębnym zadaniem, tylko muszą być częścią dużych projektów dotyczących makroregionów i tu będzie dodatkowy problem w pozyskaniu tych środków, ale na pewno wszyscy się będą starać o uzyskanie tych środków na odbudowę dróg.
W tym roku i w październiku termin przypadł na powiat kamiennogórski zorganizowania konwentu zarządców dróg powiatowych województwa dolnośląskiego. To już jest tradycja, że w powiecie organizowane są li tylko takie małe społeczności właśnie merytorycznie z jednym mianownikiem. Między innymi konwent zarządców dróg powiatowych temu ma służyć, żeby wymieniać się swoimi doświadczeniami, swoimi uwagami na tematy takie wąskie i ściśle znane dla wszystkich właśnie osób uczestniczących w tym konwencie. Dzisiaj gościmy wszystkich zarządców właśnie w gminie Lubawka w powiecie kamiennogórskim w miejscowości Stara Białka. Do tej pory inne powiaty organizowały, co konwent były organizowane inne powiaty przez inne powiaty organizowały te konwenty u siebie. Dzisiaj spotkamy się w Starej Białce i mam nadzieję, że to spotkanie przyniesie owocne rezultaty wymiany doświadczeń właśnie zarządców dróg powiatowych.
Ale musimy sami stwierdzić, że już w powiecie kamiennogórskim jeździmy po lepszych drogach powiatowych.
Zdecydowanie. Ostatnia kadencja to jest naprawdę przełom w remontowaniu i przełom w ilościach dróg powiatowych wyremontowanych. 40 kilometrów dróg zrobionych przez tą ostatnią kadencję to jest naprawdę ogromny odcinek drogi, po której się jeździ należycie. Przypomnę, że od początku istnienia powiatu, czyli od 11 lat, zrobiliśmy 80 kilometrów, z czego ostatnie 4 lata to są 40 kilometrów, czyli prawie połowa dróg zrobionych przez ostatni okres czasu.
Czego by wam życzyć jeszcze tak?
Czego życzyć? Nie przeszkadzania. Nie przeszkadzania, bo pomysły mam ogromne i mam chęć do działania ogromną. Tylko nie chciałabym, żeby ktoś podcinał mi skutecznie skrzydła. Ja dopóki mam wolę walki i walczę o każdy jeden kawałek, kilometr drogi, o każdą jedną złotówkę dla tego powiatu i nie chciałabym, żeby przez głupie jakieś takie niepotrzebne podcinanie czy podkładanie nogi robić krzywdę dla mieszkańców powiatu kamiennogórskiego.
31. Konwent Zarządców Dróg Powiatowych Województwa Dolnośląskiego, który odbywa się na gościnnej ziemi kamiennogórskiej. Dzięki uprzejmości pani starosty, którą serdecznie witam, starosta jeleniogórski, pani Ewa Kocemba. Kamiennogórski, przepraszam. A powiat. Serdecznie witam również pana Jarosława Gęborysa, etatowego członka zarządu powiatu kamiennogórskiego. Witam serdecznie.
Witam przedstawicieli zaproszonych mediów, jak również myśmy się już wczoraj witali, ale co niemniej jeszcze raz Was serdecznie wszystkich witam. Zgodnie z porządkiem, który wszyscy mają tutaj, otwarcie nastąpiło. Następnie poproszę panią starostę kamiennogórskiego, panią Ewę Kocembę, żeby przedstawiła nam krótką prezentację powiatu, jako że to jest tradycją naszych konwentów, żeby jesteśmy na tej gościnnej ziemi kamiennogórskiej, żeby się po prostu zaprezentować, z czego wszyscy na pewno serdecznie skorzystamy. Opóźnienie nasze powstało no, z winy, że tak powiem, może i naszej, bo nasz pan starosta lubański jest w drodze do nas.
Witam serdecznie wszystkich Państwa na gościnnej ziemi kamiennogórskiej. Wczoraj wiem, że były zajęcia w podgrupach i taka próba już złapania tematów, które nurtują drogowców w całym województwie dolnośląskim i pewnie w całym kraju. Bo to, że mamy system finansowania dróg powiatowych, remontu i utrzymania i bieżącej konserwacji niedoskonały, wszyscy o tym wiemy doskonale, a że sobie radzimy z tym na miarę naprawdę Mistrzostwa Świata, to świadczy o tym, ile dróg zarówno my, jak i Państwo na pewno w swoich obszarach remontujecie. Teren przepiękny, drogi, chyba jesteśmy jednym z nielicznych powiatów, który ma naprawdę mnóstwo w ciągu całego roku, mnóstwo śniegu i mnóstwo problemów z różnicą temperatur. W zimie, w nocy minusowe temperatury, w dzień plusowe temperatury robią kolosalną destrukcję dla naszych dróg. Jak możemy, tak sobie z tym radzimy. Ostatnie lata to jest naprawdę ogrom dróg wyremontowanych w powiecie kamiennogórskim. Ponad 40 kilometrów dróg zrobionych na łączną ilość 208 kilometrów. Brakuje nam środków, brakuje nam też mocy przerobowej, ale nie brakuje nam chęci do działania i to rekompensujemy te wszystkie niedogodności i na pewno podejrzewam, że u Was na tej samej zasadzie odbywają się właśnie zarządzania i remonty dróg powiatowych. Pani Ewa Eksner, naczelnik Wydziału Drogownictwa. My nie mamy zarządu dróg powiatowych, mamy wydział z referatem drogownictwa. Wydaje mi się, że dobrze się sprawdza. Przynajmniej ostatnie właśnie lata pokazały, że można nawet w takiej konstrukcji organizacyjnej również dobrze sprawować rolę właśnie zarządcy i remontującego drogi powiatowe. Pani Ewa przedstawi ten cały nasz dorobek.
Mamy się czym chwalić i chwalimy się nim na okrągło. Jeszcze raz życzę udanych obrad, wyciągnięcia wniosków i postulatów, które poprawią jakość waszej pracy, standardy waszej pracy, no i będą taką wypadkową większych środków na drogi powiatowe.
Witam Państwa w powiecie kamiennogórskim, u siebie tym razem. Ja jestem organizatorem razem ze swoim zarządem i ze swoim szefostwem po raz drugi konwentu. Pierwszy raz spotkaliśmy się w Chełmsku, w pięknym, urokliwym ośrodku. Dzisiaj myślę, że również bardzo piękne, urokliwe miejsce, klimatyczne. Tak jak pani starosta powiedziała, mamy się czym chwalić. Piękne widoki, piękne tereny, trudne do utrzymania, jeśli chodzi o utrzymanie dróg. Przejścia przez zero, które bardzo negatywnie wpływają niestety na nasze drogi. Jeśli chodzi o nasz powiat kamiennogórski, jesteśmy położeni przy granicy z Czechami. Graniczymy z powiatem jaworskim, z powiatem jeleniogórskim i wałbrzyskim. Niestety przedstawiciela powiatu wałbrzyskiego dzisiaj z nami nie ma. Nasza sieć drogowa to jest 208 km dróg powiatowych. Nie utrzymujemy obecnie dróg wojewódzkich, jak niektórzy koledzy. Mieliśmy krótką przygodę, rozstaliśmy się. W tej chwili wiem, że troszeczkę poprawiło się finansowanie, jeśli chodzi o drogi wojewódzkie. Być może, że kiedyś wrócimy do tego. Na dzień dzisiejszy mamy dużo problemów ze swoimi drogami, z przywróceniem ich do stanu dobrego albo bardzo dobrego. W tym kierunku podejmujemy szereg działań, tak jak i wy wszyscy, pozyskujemy środki. Jesteśmy w o tyle dobrej sytuacji, że możemy pozyskać środki tak zwane powodziowe. I bardzo, bardzo mocno z tych środków korzystamy. W mniejszym zakresie korzystamy ze środków RPO, aczkolwiek też korzystamy z nich i ze środków z Narodowego Programu Rozwoju Dróg Lokalnych, a to z tego względu, że udział własny do tych zadań w tych funduszach to jest 50%.
Staramy się pozyskiwać środki z funduszy, gdzie udział nasz jest 20%, a i tak staramy się go eliminować do zera, jeżeli jest to możliwe. Udaje nam się to w niektórych przypadkach, a jeżeli nie, no to nie więcej jak 20%. Jeśli chodzi o powiat kamiennogórski, powierzchnia powiatu niecałe 400 km², liczba mieszkańców 45,5 tysiąca. Powiat składa się z czterech gmin: gminy miejskiej Kamienna Góra, miejsko-wiejskiej Lubawka, gminy wiejskiej Marciszów. Dwa miasta, Lubawka i Kamienna Góra. Na terenie oczywiście największe problemy są z remontami dróg na terenie miast, ponieważ zakres remontu obejmuje najczęściej również infrastrukturę podziemną. Na terenie powiatu kamiennogórskiego mamy Kamiennogórską Strefę Ekonomiczną Małej Przedsiębiorczości, która ma swoje oddziały również na terenie powiatu lubańskiego, jeleniogórskiego, świdnickiego, także dosyć szeroko działa. Na terenie samego powiatu mamy
Pokaż slajdów masz tam.
kilka większych zakładów przemysłowych, takich jak Dolnośląska Fabryka Maszyn Włókienniczych, Spółdzielnia Mleczarska Kamos, w strefie działające również SOP, Takata, Lubatex, Autokam. No i mamy jeszcze firmę produkującą okna, firmę Kamex. Oprócz tego mamy jeszcze wiele pomniejszych firm, ale tutaj przedstawiam Państwu jedne z ważniejszych. Struktura dróg powiatowych. Nie da się wykluczyć dróg o nawierzchni niestety gruntowej czy tłuczniowej. Mamy parę ładnych kilometrów dróg, które niestety przebiegają przez tereny leśne, przez tereny łąk, pól, które są te drogi, no praktycznie ich nie utrzymujemy. Natomiast bardzo zmieniła się struktura, jeśli chodzi o drogi powierzchniowo utrwalone i drogi o nawierzchni asfaltowej. Obecnie mamy ich ponad 70%. Jeszcze parę lat temu dróg asfaltowych było niecałe 50%.